Witam wszystkich w kolejnym komentarzu miesięcznym. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku opowiem trochę o emeryturach, co się dzieje w naszym systemie emerytalnym. Będzie kilka słów o demografii, o kolejnym pomyśle bankruta, którym jest ZUS, co zrobić, żeby tych emerytur wypłacać jeszcze mniej. I będzie też kilka słów powiedziane o tym, czego moglibyśmy się nauczyć w kwestii emerytur od Norwegów. Później zmiany rozliczeń na giełdzie, zmiany w systemie rozliczeniowym. Kilka słów o tym, w czym jesteśmy najlepsi jako Polacy. Zastanowimy się razem, czy sytuacja z bankructwem Grecji nauczyła czegoś kraje Unii Europejskiej. Później będzie o Bitcoinie i pomyśle na uregulowanie tego rynku. No i na koniec o naszym polskim fiskusie, o tym, jak postanowił zabrać się za tych, którzy nieuczciwie rozliczają z podatków. Według projekcji demograficznej przygotowanej przez Eurostat w ciągu do końca tego dziesięciolecia liczba osób pracujących w Polsce, takich, którym wiek pozwala na pracę, zmniejszy się o 1,4 miliona, a do 2030 roku ubędzie 3 miliony pracujących osób. To tak jakby na przykład zniknęło całe województwo warmińsko-mazurskie. No i teraz powstają dwa pytania. Z czego płacić składki, jeżeli w tym momencie ZUS ma problemy z płynnością, ma problemy z wypłacaniem emerytur, to ile państwo więcej będzie musiało dołożyć, jeżeli o 3 miliony spadnie liczba osób, które odprowadzają te składki? No i kolejna sprawa, jaki rządzący mają pomysł na to, żeby to poprawić? Jak na razie żadnego sensownego projektu ustawy, która miałaby wpłynąć pozytywnie na sytuację demograficzną w naszym kraju, nie widziałem. Pojawiają się za to pomysły, jak ratować tonącego bankruta, którym jest ZUS. PSL przygotowało projekt zmian w Konstytucji, ponieważ to będzie musiało przejść przez całą drogę łącznie ze zmianą w Konstytucji. Projekt ten dotyczy zmian w sposobie waloryzowania emerytur. W tym momencie ta zmiana emerytur co roku jest dokonywana procentowo. Rząd ustala stopień waloryzacji i na podstawie tego te emerytury są podnoszone, ale to jest procentowo dla wszystkich tak samo. Według projektu przygotowanego przez PSL waloryzacja będzie nie procentowa, a kwotowa, czyli na przykład w tym roku podnosimy emeryturę o 50 zł. I o ile ktoś ma małą emeryturę, to 50 zł w stosunku do jego emerytury to będzie dużo procent. Jeżeli ktoś ma emerytury 2,5 tysiąca, no to 50 zł to już będzie mniej procent w przypadku tej osoby. Dlatego to musi przejść całą drogę i wymaga zmiany w konstytucji, ponieważ bogatsi obywatele, czyli ci, którzy zapracowali sobie na wyższą emeryturę, będą gorzej traktowani niż ci, którzy na tą emeryturę zapracowali mniej. Taki trochę Robin Hood.
Ciężko powiedzieć, czy to ma sens. Tak naprawdę to jest kolejny sposób, żeby gdzieś tam łatać te dziury, które pojawiają się w ZUS-ie. Moim zdaniem jest to nieuczciwe. Dlaczego, jeżeli ja ciężej pracowałem, odprowadzałem wyższe składki, mam większą emeryturę, to dlaczego później moje emerytury w przyszłości mają być mniej waloryzowane? Przecież to jest nieuczciwe. Dodatkowo w ten sposób to jest taki trochę chyba sprytny plan na to, żeby za jakiś czas te emerytury wszystkie zrównać do minimum, ponieważ jeżeli emerytury wyższe będą podnoszone procentowo o mniejszy wskaźnik, a emerytury niższe o większy, to prędzej czy później te wszystkie emerytury się zrównają, tylko one się nie zrównają w górę, tylko raczej one się zrównają w dół, ponieważ po drodze te emerytury jeszcze będą traciły na inflacji. Fajny, sprytny pomysł na to, jak po raz kolejny oszukać obywateli. U nas w Polsce zmiany polegające na ratowaniu bankruta, tymczasem Norwegowie, którzy są w jednej z najlepszych sytuacji emerytalnych na świecie, ponieważ posiadają fundusz, państwowy fundusz emerytalny, który ma w tym momencie w swoim zarządzaniu 900 miliardów dolarów. To są potężne pieniądze i oni wiedzą, co z tymi pieniędzmi robić. U nas w momencie, kiedy trwała kampania przeciwko OFE, wszyscy przekonywali o tym, że akcje są niebezpieczne, nie warto ryzykować w akcje, lepiej zostać w bezpiecznym ZUS-ie. Tymczasem mądrzy ludzie z norweskiego funduszu, oni zwiększają zaangażowanie na rynki akcyjne, mało tego, zaczynają wychodzić na rynki graniczne, czyli tak naprawdę to są takie gospodarki, które dopiero zaczynają się rozwijać, na przykład niektóre państwa afrykańskie. U nich w statucie tego funduszu ostatnio zostały dokonane zmiany, które po pierwsze pozwalają więcej inwestować temu funduszowi w akcje, po drugie pozwoliły zwiększyć temu funduszowi zaangażowanie w nieruchomości, ponieważ fundusz ten może inwestować również w nieruchomości i to robi. No i ostatnia zmiana polegała na tym, że pewną część portfela, niedużą, ale pewną część portfela ta zmiana pozwala temu funduszowi szukać na rynkach granicznych, czyli to są rynki obarczone, można powiedzieć, największym ryzykiem, ale z potencjalną szansą na wzrost. Czyli dwa sposoby myślenia. U nas w Polsce ratujemy bankruta, a w Norwegii pozwalamy temu funduszowi zarabiać tak, żeby nasi emeryci żyli godnie. 6 października zmienia się sposób rozliczania depozytów przez Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. O co chodzi? Do tej pory, jeżeli handlowaliśmy na giełdzie, posiadaliśmy jakieś akcje, sprzedaliśmy te akcje, to zanim gotówka dotarła na nasze konto, tak że mogliśmy ją wypłacić, trwało to 3 dni. To było nazywane T+3. Teraz ma się to zmienić na T+2, czyli ta gotówka będzie dla nas szybciej dostępna, dzięki temu poprawi się płynność, będziemy szybciej mogli tymi naszymi pieniędzmi obracać. A to, co jest ważne, dzieje się tak po to, żeby nasz polski rynek dostosować do standardów europejskich, żeby jeszcze bardziej dzięki temu stał się otwarty na inwestorów z zagranicy. Krok w dobrą stronę, kolejne usprawnienie, dobry ruch.
Mamy się czym pochwalić. Ja w odróżnieniu od przeciętnego Kowalskiego nie lubię narzekać, raczej wolę te pozytywne informacje. Ciężko je czasami znaleźć, ale to jest właśnie jedna z takich pozytywnych informacji. W naszym regionie Polska w badaniu ONZ wypadła najlepiej, jeżeli chodzi o miejsce do ulokowania międzynarodowego kapitału. Jesteśmy na pierwszym miejscu w regionie, na piątym w całej Unii Europejskiej i na 13. na świecie. W pierwszej połowie tego roku 20 międzynarodowych koncernów postanowiło ulokować swój biznes właśnie w naszym kraju. Jest się z czego cieszyć, to są pieniądze, które płyną do nas z zagranicy, to są nowe miejsca pracy, to jest rozwój dla naszego rynku. To jest to, z czego możemy być dumni, czym powinniśmy się chwalić. Mówią, że człowiek uczy się na błędach. To chyba nie dotyczy zarządzających i rządzących w krajach Unii Europejskiej. Na poniższym wykresie widać, w jaki sposób wzrosło zadłużenie poszczególnych krajów z Unii Europejskiej i nie tylko z Unii Europejskiej, tylko tak naprawdę z całego świata. To, co widać, to widać, w jakim stopniu to zadłużenie było w 2007 roku i jak bardzo urosło do 2012 roku. To jest poziom zadłużenia w stosunku do produktu krajowego brutto. Bo tutaj drobnym wytłumaczeniem dla rządzących jest to, że produkty krajowe brutto w tych poszczególnych krajach spadały, ponieważ mieliśmy kryzys, co jednak nie tłumaczy ciągłego zadłużania się. Kiedy któryś z tych krajów w końcu stwierdzi, że zadłużanie się ponad miarę nie jest dobre? Tak naprawdę, jeżeli wszystkie gospodarki na całym świecie są tak zadłużone, no to mamy ogromny problem. Weźmy tutaj na przykład Niemcy. Jeżeli popatrzymy na to, w jaki sposób Niemcy są zadłużone, to tak naprawdę cała niemiecka gospodarka jest zadłużona w takim stopniu, że Niemcy przez 65% roku musieliby pracować za darmo i wszystko odkładać do budżetu po to, żeby to zadłużenie spłacić. Są to potężne pieniądze i warto się zastanowić nad tym. Mam nadzieję, że któryś z tych krajów prędzej czy później dojdzie do tego, że trzeba wydawać rozsądnie. Tak jak zwykły Kowalski. Jeżeli zwykły Kowalski przez całe swoje życie będzie wydawał więcej niż zarabia, będzie się zaciągał pożyczki, będzie zadłużał się, no to prędzej czy później to się skończy, bo bank nie da mu kolejnego kredytu. I co wtedy? Mamy gotowy przepis na bankruta. Także warto się nad tym zastanowić. Mam nadzieję, że prędzej czy później zarządzający w tych krajach dojdą do wniosku, że to, co robią, jest totalnie bez sensu. Bitcoin, wirtualna waluta, która w ostatnim czasie bardzo była popularna, można było o tym przeczytać w różnych mediach, o tych skokowych wzrostach wartości Bitcoina, o tym, jakie spadki są na tym rynku.
Ciekawa, innowacyjna rzecz, warto się nad tym zastanowić, pochylić nad tym. Może akuratnie jest to kolejna forma inwestowania. To naprawdę może być przyszłość, jeżeli chodzi o rynki walutowe. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Niestety Bitcoin jak na razie bardziej wykorzystywany jest, ma taki trochę czarny PR, ponieważ do tej pory o Bitcoinie słyszeliśmy w związku ze zlikwidowaniem na przykład ogromnego, nielegalnego rynku internetowego, gdzie tak naprawdę można było kupić narkotyki, broń, wszystko i zapłacić bitcoinami, ponieważ Bitcoin jest w żaden sposób nienamierzalny, rządy nie mogą go śledzić, więc jest to w wielu przypadkach narzędzie płatnicze wykorzystywane przez przestępców. Z drugiej strony część osób, która ceni sobie swoją anonimowość, nie chce być śledzona, świadomie wybiera tą formę płatności, ponieważ daje im to ten komfort, że nie muszą się martwić, kto jak śledzi ich pieniądze, nie muszą się martwić o przepływy, mają wirtualną walutę, którą mogą sobie przewieźć w dowolne miejsce na świecie, mogą się zalogować do swojego portfela i wypłacić stamtąd pieniądze i zapłacić. Coraz więcej pojawia się różnych punktów, które akceptują płatności bitcoinem. No i pierwszy kraj zdecydował się na to, żeby bitcoina w jakiś sposób zacząć regulować. Jak na razie ta regulacja ma dotyczyć organów, które obracają tymi bitcoinami, giełd bitcoinowych, ale jest to krok w dobrą stronę. Im więcej będzie pewnych regulacji, tym będzie mniej miejsc na oszustwa. Te regulacje nie będą dotyczyły tego, żeby sprawdzać te pieniądze, będą dotyczyły tego, żeby przepływ tych pieniędzy był bezpieczniejszy. Na koniec smutna informacja. Do września 2017 roku 66 krajów z całego świata wprowadzi zasady dotyczące tajemnicy bankowej. Takie kraje jak Szwajcaria, Liechtenstein, Singapur, które do tej pory były krajami, gdzie bogaci chowali swoje pieniądze, staną się w tym momencie już nie będą tak dla nich atrakcyjne, ponieważ to porozumienie będzie dotyczyło przekazywania sobie pomiędzy tymi krajami, które podpiszą to porozumienie, informacji na temat rachunków osób fizycznych o znacznej wartości. Czyli tak naprawdę, jeżeli ktoś będzie miał dużo brudnych pieniędzy, nielegalnych pieniędzy i będzie chciał je gdzieś zdeponować, do tej pory mógł to zrobić w Szwajcarii i wyciągnięcie takich informacji ze szwajcarskiego banku było bardzo trudne. W tym momencie, jeżeli Szwajcaria przystąpi do tego paktu, a już zapowiedziała, że to zrobi, to informacje o rachunkach takich osób będą z automatu przekazywane, więc kończy się tajemnica bankowa, trudniej będzie ukryć pieniądze, to nie znaczy, że nie jest to niemożliwe. No i nasz lokalny fiskus wpadł na genialny pomysł, ponieważ trzeba ratować budżet, trzeba wyrywać pieniądze obywatelowi przy każdej możliwej okazji. Przepisy podatkowe są w tym momencie kuriozalne. Ustawa podatkowa tak naprawdę w ocenie ekspertów jest do wymiany, ma tak dużo poprawek, że ciężko się w niej odnaleźć i racjonalnie rozliczać. To teraz jeszcze Fiskus będzie miał możliwość, według tego projektu ustawy, który jest przygotowywany, kontrolować nasze podatki do 10 lat wstecz, czyli w tym momencie to jest do 6 lat wstecz, jeżeli popełniliśmy przestępstwo podatkowe, i tutaj już nie chcę wnikać, świadomie, nieświadomie, 7-8 lat wstecz, to Fiskus nie może nam w tym momencie nic zrobić. Ten okres ma być przedłużony do 10 lat. Z jednej strony, ok, trzeba ścigać przestępców podatkowych, z drugiej strony przeciętny, zwykły obywatel, żeby nie mieć problemów z fiskusem, będzie musiał trzymać wszystkie swoje dokumenty, które wiążą się z podatkami, nie przez 6 lat jak do tej pory, tylko przez 10. Ponieważ później może się pojawić problem, jeżeli nie będziemy mogli udowodnić, skąd pochodzą dane pieniądze, no to Fiskus będzie mógł nałożyć na nas 75% podatek od tej kwoty. Jest to kuriozalne tak naprawdę. Fiskus jako instytucja, jako urzędy skarbowe mają naszą historię i oni powinni od drugiej strony. Gdzie jest zasada domniemania niewinności? To Fiskus powinien nam udowadniać, że jesteśmy winni, a nie my fiskusowi, że jesteśmy niewinni. No ale przepisy podatkowe od zawsze uważałem za chore. To kolejny dowód na to, że zamiast coś poprawiać, zamiast tworzyć przepisy, które sprawią, że przedsiębiorcy czy zwykli ludzie nie będą chcieli kombinować, bo to się nie będzie opłacać, tworzy się w drugą stronę, tworzy się przepisy, które będą ścigać tych, którzy kombinują. No nie tędy droga. Bez sensu sposób myślenia, ale no niestety to ministerstwo, które jest odpowiedzialne za podatki, tam ciężko powiedzieć o myśleniu. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, jeżeli podobają się moje komentarze. Bardzo miło będzie mi o tym usłyszeć. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je. Zapraszam na mój profil na Facebooku, na Google Plusie lub na moją stronę. Zawsze można się ze mną skontaktować, zawsze odpowiem na pytania. No i do zobaczenia w kolejnym miesiącu.